Moich doświadczeń, a przecież spotykam się z tymi klientami niemalże codziennie, to wygląda tak, że w większości to jest ciągle analogowy system, prawda, gdzie króluje papier. A teraz, no cokolwiek by na ten temat nie sądzić, będzie rewolucja, prawda? No bo papier pójdzie w odstawkę.
Witaj, Tomku.
Cześć, Bogdanie.
Bardzo miło spotkać się z Tobą. Mam nadzieję, że będziemy mieli ciekawą rozmowę dotyczącą KSeF-u.
Tak, dokładnie.
O tym chciałbym porozmawiać.
Cieszę się właśnie, że będziemy rozmawiali, chociaż chyba najmniej to my ze sobą będziemy rozmawiali, bo przecież uruchamiamy nasz nowy cykl.
No właśnie, nowy cykl. Powiedz parę słów, co to za cykl i w ogóle kim my jesteśmy, bo chyba od tego powinniśmy zacząć.
No właśnie. Ja nazywam się Tomasz Mamys i jestem już od wielu, wielu lat związany z Symfonią i będziemy rozmawiali z obecnym tu Bogdanem, który za chwilę powie o sobie kilka słów, o krajowym systemie e-faktur. A cykl będzie nosił nazwę Zielonej Linii Symfonii. Porozmawiajmy o KSeF. Bogdanie?
No to porozmawiajmy. Ja nazywam się Bogdan Zatorski i zajmuję się sprawami podatkowymi, analizą biznesową również w Symfonii, czyli zajmuję się również, proszę Państwa, KSeF-em. Prowadzę szkolenia z tego obszaru. Moim zdaniem to jest niezwykle ciekawy temat, dlatego jestem bardzo szczęśliwy, że będziemy mogli na ten temat porozmawiać.
Ale nie będziemy rozmawiali o tym sami między sobą, bo to by było chyba dosyć nudne mimo wszystko dla wszystkich. Będziemy zapraszali licznych gości do naszych spotkań, do naszego studia i będziemy z nimi rozmawiali o wielu tematach, niekoniecznie związanych z księgowością, bo planujemy między innymi zaprosić kogoś, kto będzie mówił o cyberbezpieczeństwie, o analizie biznesowej, o tematach, które są około ksefowe, ale chyba bardzo ważne dla przedsiębiorców, prawda?
No to powiedz parę słów, kogo ty tam chcesz zaprosić i o czym chcesz porozmawiać.
No to akurat najbliższe spotkanie będzie poświęcone no właśnie bardziej biznesowi. To ty będziesz prowadził to spotkanie z Piotrem Mieczkowskim z Fundacji Digital Poland, więc to chyba raczej ty powiesz coś więcej o tym.
Tak, to prawda. To o tym spotkaniu oczywiście. Będziemy mieli spotkanie z Digital Poland, a w zasadzie z Piotrem, czyli dyrektorem zarządzającym tę fundacją, ponieważ KSeF jest niewątpliwie zagadnieniem związanym z cyfryzacją. To o co chodzi, jaki to ma związek z cyfryzacją kraju, jak to będzie miało wpływ na procesy biznesowe i bardzo ważny aspekt, o który chcę zapytać Piotra, czyli kto tak naprawdę za ten KSeF odpowiada. Czyj to jest temat? Czy to jest na przykład temat księgowy? Bo ja uważam, że nie, ale jestem bardzo ciekaw, co na ten temat powie Piotr.
No właśnie, ja też się zgadzam z tym, że to nie jest temat tylko dla księgowych i dlatego będziemy rozmawiali też z ludźmi, którzy są odpowiedzialni za technologię. Kolejne spotkanie będzie z przedstawicielem Symfonii, ale o tym może trochę później.
I porozmawiamy o technikaliach, ale wiem, że w planach mamy też rozmowę z ludźmi, którzy będą właśnie zajmowali się, czy zajmują się cyberbezpieczeństwem, bo jak mówimy o digitalizacji, o cyfryzacji, o której wspomniałeś, a której ewidentnie elementem jest właśnie Krajowy System e-Faktur, on jest tego swego rodzaju takim domknięciem, tak mi się wydaje, tego całego obszaru, który mamy, no bo mamy e-doręczenia, teraz będziemy mieli KSeF, prawda, więc to jest dosyć istotny element, a to wszystko przecież odbywa się w chmurze i nie sposób nie mówić o bezpieczeństwie cyfrowym w tym momencie, prawda?
Oczywiście. No, spotykam się często zresztą z przedsiębiorcami i oni mówią, że ten aspekt bezpieczeństwa jest dla nich bardzo ważny i mają pewne wątpliwości związane z KSeF-em.
Bardzo ważny, prawda? Tak. Mhm.
No i rozumiem, że dowiemy się, czy słuszne.
Bogdanie, właściwie to rozmawiamy o czymś, co, no dobra, powiem tak. Jest mała szansa, że wszyscy ci, którzy nas słuchają, przez ostatni czas, tak jak nasz ostatni, a właściwie drugi Polak w kosmosie, przez jakiś czas nie byli tu na Ziemi i nie wiedzą, co to jest KSeF. My się poruszamy w tym środowisku, w tym temacie od dawna, w związku z tym dla nas to jest oczywiste. No ale załóżmy, że ktoś może nie wiedzieć, co to jest KSeF. Co to są tak naprawdę te cztery litery skrótu?
No, bardzo, bardzo dobre pytanie. KSeF to Krajowy System e-Faktur. No tak, ale w sumie poza tym, że rozwinięciem skrótu, no to co to znaczy?
To niewiele to mówi. <laughs>
Proszę Państwa, no to jest miejsce, w którym będziemy mogli się wymieniać fakturami elektronicznymi z naszymi odbiorcami. Czyli wystawiamy fakturę elektroniczną, tą fakturę elektroniczną przekazujemy przedsiębiorcy, przekazujemy nabywcy i przekazujemy ją elektronicznie za pomocą portalu, które stworzyło dla nas Ministerstwo Finansów. Czyli można by powiedzieć taki elektroniczny listonosz. Mamy skrzynkę nadawczą, do której wkładamy w cudzysłowie naszą elektroniczną fakturę i po drugiej stronie jest skrzynka odbiorcza u naszego kontrahenta, który sobie tą fakturę elektroniczną odbierze. I w ogóle się nie musimy martwić, ani kiedy to zostanie wysłane, ani w jaki sposób, ani czy to będzie działało sprawnie, bo za to odpowiada państwo, odpowiada za to Ministerstwo Finansów. Naszą rolą jest tylko dostarczyć dokument do skrzynki, a potem wyjąć go z tej skrzynki, no bo przecież chcemy też otrzymać fakturę, aby ją normalnie użyć w obrocie gospodarczym. Także KSeF, można by powiedzieć, to rodzaj elektronicznego listonosza dedykowanego do przesyłania faktur elektronicznych.
Tak, myślę, że to warto dodać, że to jest dedykowane do faktur elektronicznych, bo w przeciwieństwie do innych krajów Unii Europejskiej u nas jest tak, że e-doręczenia są rozdzielone od systemu faktur elektronicznych i nie tym samym kanałem będziemy to dostarczali. Pamiętajcie Państwo, nie w e-doręczeniach e-faktury, tylko w krajowym systemie e-faktur. Myślę, że to warto. Ale wiesz, Bogdanie, bo tak trochę z buta weszliśmy Państwu.
W akurat takim momencie, który nie jest chyba najbardziej właściwie dobrym momentem na rozpoczynanie tego studia, prawda?
Masz na myśli wakacje, które właśnie się dzieją.
No właśnie, no za chwilę już się robi tak, że no właściwie już się rozpoczęły wakacje, bo w momencie, kiedy będzie publikacja tegoż, to będą już wakacje. No a przecież do KSeF-u to jeszcze mamy całkiem sporo czasu, prawda?
No właśnie. I tu, proszę Państwa, bardzo ważna uwaga. Mamy niby ten czas, ale ten czas trzeba bardzo dobrze wykorzystać. Dlatego właśnie nasze spotkania, które pozwolą nam zrozumieć o takich może mniej oczywistych aspektach związanych z KSeF-em. Bo naturalnie my możemy porozmawiać o tym, co jest zapisane w projekcie, zresztą o tym projekcie to za chwilę powiem, jakie z tego wynikają konsekwencje podatkowe. Można pójść na ten temat na szkolenie specjalistyczne. Jest dużo tego rodzaju dostępnej wiedzy. Natomiast wydaje nam się, że niezwykle ciekawe jest spojrzenie szerzej na cały ten temat. Na to, jaki to ma wpływ tak naprawdę na biznes, na organizację firm, w jaki sposób, w odpowiedni sposób się przygotować, a tego czasu zostało, proszę Państwa, niewiele. Obecnie na początek wakacji mamy proces legislacyjny, czyli ustawa trafiła już do parlamentu, jest obecnie procedowana, no i to pewnie jeszcze trochę zajmie. Tutaj Ministerstwo Finansów oczekuje, że ten proces zakończy się mniej więcej z końcem lipca, no a potem co dalej, co potem i kiedy.
Mhm.
Tutaj bardzo ważny termin, nigdy nie zaszkodzi tego terminu powtórzyć. To jest luty 2026. Pierwsze firmy, duże przedsiębiorstwa rozpoczynają korzystanie z KSeF-u.
Będą zobligowane do tego, aby stosować KSeF.
No właśnie, i tutaj jest taka bardzo ciekawostka, bo rozpoczynają korzystanie z KSeF-u. No co to znaczy? To znaczy, że rozpoczynają wystawianie faktur za pomocą Krajowego Systemu e-Faktur. Ale one rozpoczynają wystawianie faktur, ale nie wystawiają ich tylko sobie.
Oczywiście.
Wystawiają je wszystkim innym przedsiębiorcom i każdy taki przedsiębiorca, nieważne czy jest duży czy mały, będzie mógł taką fakturę już w lutym 2006 roku otrzymać.
I co wtedy, prawda?
Właśnie. I co wtedy, jak to przetwarzać, jak sobie to wkomponować w ogóle w pracę z dokumentami elektronicznymi w organizacji. To są te aspekty, o których chcemy porozmawiać.
Tak, bo powiedziałeś coś bardzo istotnego. Wspomniałeś o tym, że jak wkomponować to w system obiegu elektronicznego dokumentów, czy elektronicznych dokumentów. A ja myślę, że to sporej części naszych przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców w Polsce, to nie jest takie oczywiste, że mają elektroniczny obieg dokumentów u siebie w organizacji, prawda? W tej chwili, no ja myślę, że nawet chyba na pewno prawie nie mają.
Bo może wcale nie mają.
Pewnie trochę o tym porozmawiacie z Piotrem. Natomiast to wygląda tak, że no z moich doświadczeń, a przecież spotykam się z tymi klientami niemalże codziennie, to wygląda tak, że w większości to jest ciągle analogowy system, prawda, gdzie króluje papier. A teraz, no cokolwiek by na ten temat nie sądzić, będzie rewolucja, prawda? No bo papier pójdzie w odstawkę.
No dokładnie, dokładnie. Papier pójdzie w odstawkę, będzie miał dużo mniejsze znaczenie. On prawdopodobnie nie zniknie z dnia na dzień, to znaczy 2 lutego 2026 roku nie obudzimy się nagle w nowej rzeczywistości, że papier przestaje nie istnieć.
Lutego. Mhm.
On pewnie będzie istniał nadal, na pewno przez cały 2026 rok, ale w pewnej perspektywie generalnie dokumenty papierowe jako faktury będą wygaszane, czyli przestaną istnieć. A skoro one przestaną istnieć, to i obrót tymi dokumentami, wymiana ich, akceptacja, to wszystko, co robimy z dokumentami elektronicznymi, zanim one staną się dowodem księgowym, zanim je ujmiemy w ewidencji, to wszystko będzie musiało przejść na zupełnie inny poziom, na poziom cyfrowy.
No właśnie. A nie sądzisz, Bogdanie, bo moje przekonania są takie, że polskie przedsiębiorstwa nie są raczej dobrze przygotowane w tym momencie do tego.
No to różnie, że tak powiem, z tym bywa, bo są duże podmioty i większe.
No tak, ale ja bardziej patrzę na MŚP, prawda?
Tak, ja już zaraz o tym opowiem, ale duże i większe podmioty, które już wykonały te pewne procesy cyfryzacyjne nieco wcześniej, nie dlatego, że ich do tego zobowiązuje jakaś ustawa o KSeF czy faktury elektroniczne, tylko po prostu dlatego, że taki obrót jest bardziej efektywny. Jest szybszy, sprawniejszy, ostatecznie również tańszy, mimo że projekty wdrożeniowe związane z KSeF-em były, myślę, że już mogę chyba powiedzieć, były dosyć drogimi projektami.
Tak.
Obecnie technologia jest już coraz tańsza, schodzi, można by powiedzieć, pod strzechy, ale to te duże przedsiębiorstwa są już zorganizowane, one są przygotowane do pracy z dokumentami elektronicznymi.
No i one się tak naprawdę będą wpinały w ten system rządowy czy system państwowy, który będzie funkcjonował, prawda? No ale one są w mniejszości przecież, jakby na to nie patrzeć, no nie?
To prawda, są w mniejszości, ale mają bardzo duże oddziaływanie. Bo to wrócę do tej myśli, o której mówiłem wcześniej, że one w pierwszej kolejności będą wystawiały faktury elektroniczne w formacie KSeF i będą oczekiwały, że po drugiej stronie przedsiębiorca będzie te faktury przyjmował.
To prawda. Mhm. Dokładnie.
Prawda? Czyli i teraz schodzimy do tych właśnie mniejszych podmiotów, średnich i małych, które albo mają ten obieg dokumentów elektronicznych wdrożony, albo nie, albo są w trakcie, ale będą się musiały przygotować i przestawić.
No bo zastanawiają się nad tym, co wybrać, czy w ogóle wybierać, bo może im się to nie opłaca, jak to teraz myślą.
I jaką ścieżką w ogóle pójść, prawda?
Mhm, mhm.
No bo tak sobie rozważają, no dobra, ja mam tych faktur 300, no to już będę procedował dokument, warto czy nie warto, tak?
Warto czy nie warto? Mhm, mhm, mhm.
No może warto, a jak mam 20, to warto czy nie warto? A jak mam 3, to warto czy nie warto? I czy to w ogóle ma jakieś znaczenie dotyczące ilości faktur? No bo to nie jest tylko kwestia tego, ile tych faktur jest, co choć już oczywiście jest to pierwsza myśl, ale potem w jaki sposób się do tych dokumentów chce dostać, z którego miejsca, kto je będzie przetwarzał, jak sobie zorganizuje cały obieg dokumentów w firmie. Już nie tylko faktur.
Tak, co będzie z nimi tak naprawdę robił, czyli nie tak jak dotychczas, że ta faktura będzie wycierała kolejne biurka z pieczątkami, podpisami i tak dalej, i tak dalej, bo tego wcale Państwo nie musicie już mieć, bo ta faktura będzie, choć w obrazie będzie bardzo podobna do tego, co dotychczas, to jednak będzie cyfrowa i ona w tym samym momencie może być na wszystkich wirtualnych biurkach każdego użytkownika, który będzie do tego dedykowany, prawda?
Prawda? Dokładnie. Więc tutaj mamy, i tu jest chyba ten największy problem. Z dużymi nie ma kłopotu, ze średnimi tak albo nie. Pewnie największy problem będzie z małymi biznesami, które będą musiały sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie.
Z małymi.
No to ja wchodzę w tą cyfryzację na poważnie, ze wszystkimi aspektami, integruję się z rozwiązaniami. Tutaj wydaje mi się, że będziesz miał bardzo ciekawego gościa, który właśnie o tych aspektach integracyjnych opowie, o tym,
To prawda. No to właśnie ta niespodzianka i człowiek z Symfonii. Z Łukaszem Banachowiczem będziemy dokładnie o integracji rozmawiali.
prawda? No bo to jest właśnie bardzo, bardzo ciekawy aspekt. No okej, no chcę mieć ten system, chcę, no to jak się połączyć, jak zintegrować właśnie, czyli połączyć nasze systemy informatyczne z tym, co udostępnia Ministerstwo Finansów. Tu będzie clue.
Bo ja trochę uprzedzę, między innymi o tym z Łukaszem będę rozmawiał, czy tak naprawdę ten system, który otrzymacie Państwo od państwa, ten system rządowy czy ministerialny, jest wystarczającym do tego, żeby w całości obsłużyć wszystko to, co związane z krajowym systemem e-faktur. Ale to w kolejnym spotkaniu.
No właśnie, bo może będą jakieś dodatkowe potrzeby, które trzeba jakoś inaczej zaopiekować.
Dokładnie, tak. Ale jeszcze jedna rzecz, bo my tak mówimy o małych i średnich przedsiębiorcach, ale przecież wśród nich są też biura rachunkowe. One też będą odbiorcą. Też zachęcamy biura rachunkowe do tego, żeby nas słuchały, prawda?
Tak, i tutaj w biurach rachunkowych będzie bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ z jednej strony z całą pewnością uprości to funkcjonowanie biur rachunkowych. W tym znaczeniu, że wreszcie dokumenty będą do pobrania w jednym miejscu. O dowolnej porze dnia i nocy, bo system jest dostępny online, w chmurze, więc kiedy chcę, to ja sobie te faktury pobiorę. Pytanie tylko, czy chcę?
No tak, właśnie.
Czy chcę, czy ja jako księgowy w biurze rachunkowym naprawdę chcę sobie pobierać samodzielnie z faktury, z części dotyczącej przedsiębiorcy, chcę przyjąć za to odpowiedzialność? Czy może wolałbym jednak, żeby to przedsiębiorca mi tę fakturę udostępnił? A w jaki sposób, w jakim modelu? To jest bardzo ciekawy aspekt, ponieważ Wydaje się, że duża część małych i średnich, małych przedsiębiorców będzie oczekiwała, że ten aspekt przejmie biuro rachunkowe. A to wcale tak nie musi być.
Dokładnie. Tak, zdecydowanie.
To wcale tak nie musi być.
Masz rację i to jest bardzo istotny aspekt, który na pewno powinniśmy też poruszyć podczas naszych spotkań, tak aby zarówno przedsiębiorcy, jak i biura rachunkowe, które też są przedsiębiorcami, ale tak jak zauważyłeś, w dosyć specyficznej formule akurat w odniesieniu do krajowego systemu e-faktur będą występowały, prawda? Czy mogą występować, bo nie zawsze będą.
I także, proszę Państwa, proszę zobaczyć, że tu się jakby rozszerza nam całe to zagadnienie o dodatkowe aspekty. I nie są to aspekty prawne, o których chciałbym powiedzieć.
Albo tylko i wyłącznie prawne.
Albo tylko i wyłącznie prawne. Prawne są niezwykle ważne. One są jakby solą, osią wokół tego wszystkiego, o czym rozmawiamy. Obowiązek wystawiania faktury, obowiązek przyjmowania faktury, to są niezwykle ważne elementy. Ale oprócz tego są bardzo ważne aspekty techniczne, czy też technologiczne, o których mówimy. Jak to połączyć, jak to spiąć, żeby po prostu nie było jakiegoś ręcznego przenoszenia danych, no bo to byłaby katastrofa, to byłoby zaprzeczenie tego idei i efektów, które cyfryzacja miałaby przenieść.
Idei cyfryzacji, prawda?
I trzeci aspekt, moim zdaniem, to jest aspekt organizacyjny.
Tak, a no właśnie. Biznesowy bym go nazwał, prawda?
Tak, a taki biznes związany z organizacją biznesową, no to jak ja się poukładam w swojej organizacji, jak ja się poukładam z moim kontrahentem a propos przetwarzania dokumentów elektronicznych, w tym faktur, ale na przykład zamówień do tych faktur, a na przykład załączników do tych faktur. Jak ja to wszystko zorganizuję i czy na to będzie miało wpływ, że faktura będzie teraz miała inną postać, bo postać elektroniczną. W moim odczuciu będzie miało wpływ, ale to Państwo sami ocenią, słuchając kolejnych odcinków i tego, co dla Państwa przygotowaliśmy.
No właśnie. Będziemy zapraszali Państwa w kolejnych odcinkach do rozmowy z naszymi gośćmi. Dwóch już przedstawiliśmy. Bogdan będzie rozmawiał w najbliższym odcinku z Piotrem Mieczkowskim z Fundacji Digital Poland, a ja w kolejnym z Łukaszem Banachowiczem, szefem projektu KSeF w naszej Symfonii.
Zapraszamy. Proszę Państwa, takie wezwanie, KSeF-u nie ma się co bać. Nie mamy na to specjalnie wpływu, czy ten KSeF ostatecznie wejdzie, czy nie wejdzie. Chociaż jestem przekonany, że na 99%, że jak najbardziej tak i w tym założonym terminie. Natomiast ważniejsze jest to, jak się do tego przygotować, żebyśmy tą szansę wykorzystali. My nie mamy zamiaru tutaj Państwa w żaden sposób straszyć, ale chcemy pokazać taką pozytywną ścieżkę, w jaki sposób się do tego przygotować i jak ten czas, który nam jeszcze pozostał do wdrożenia KSeF-u, mądrze wykorzystać, patrząc na niego z różnych perspektyw i wykorzystując ten czas najlepiej jak można do tego, żeby KSeF wdrożyć w swojej organizacji bezpiecznie.
Dlatego zapraszam serdecznie.
Ja bym powiedział, że KSeF to nie koniec świata, to może być nowy początek dla każdego przedsiębiorcy w Polsce. Ale gdybyście Państwo mieli jeszcze jakiekolwiek inne pytania dotyczące tego, to uruchomiliśmy dla Państwa specjalną infolinię, zieloną infolinię. Niekoniecznie pod tym aparatem, który tutaj stoi na naszym biurku, będziemy odbierali od Państwa pytania i odpowiadali na nie, bo to jest dosyć istotne, ale zachęcamy do kontaktu z nami. Ogólnopolska infolinia KSeF.
Można zadzwonić i się dowiedzieć.
Tak, dokładnie.
Można się dowiedzieć, kiedy KSeF wejdzie, kogo będzie obowiązywał, jak się do niego przygotować, co zrobić, żeby ten KSeF u siebie wdrożyć. Rozumiem, że taka jest idea tej.
Absolutnie tak. Zachęcamy Państwa również do odwiedzania naszej strony, gdzie mamy blog poświęcony m.in. Krajowemu Systemowi e-Faktur. Zachęcam do tego, abyście Państwo śledzili wszystkie te najnowsze informacje. Staramy się tam umieszczać, prawda?
Tak, staramy się tam umieszczać i proszę Państwa, staramy się również, aktualizujemy materiały na bieżąco, no bo naszym zdaniem jest to na tyle ciekawy projekt, na tyle wieloaspektowy, że tutaj jeszcze, że tak powiem, nasze poznanie, nasza wiedza będzie się rozszerzać i bardzo chętnie będziemy się tą wiedzą z Państwem dzielić. Także zapraszamy do korzystania z zielonej linii Symfonii.